Udało mi się tą walkę wygrać. Trzeba też zaznaczyć, że wtedy ja już miałem sporo walk na koncie, a Kasjusz dopiero zaczynał. To była chyba jego piąta walka, także różnica doświadczenia była bardzo duża. Wtedy wygrałem na punkty.
Infosport.pl, Jakub Borowicz, witam Państwa bardzo serdecznie. Moim Państwa gościem Wojciech Sobierajski. Dzień dobry.
Witam wszystkich widzów.
Wojtku, zacząłbym od czegoś, ale tak przygotowując się troszeczkę do naszej rozmowy i tak sobie układając to wszystko w głowie, chyba zacząć trzeba od tego, że jesteś niezłym wariatem, tak można chyba powiedzieć, gościem absolutnie niestandardowym gościem, do którego układając agendę spotkania bardzo ciężko się jest przygotować, mając nawet wiedzę na twój temat. Jak wygląda dzień człowieka, który żyje z myślą o tym, żeby bić rekord? Jak wygląda każdy poranek człowieka, który lubi sobie sprawiać ból? Można tak o tobie powiedzieć?
Nie, na pewno nie lubię bólu, ale myślę, że mogę długo ten ból wytrzymać. A jak wygląda mój dzień? Teraz, tak jak sobie kiedyś wymarzyłem, to właśnie teraz tak żyję. Czyli spełniły się moje marzenia, jestem teraz bardzo szczęśliwy. Dzięki moim sponsorom, mojemu głównemu sponsorowi, czyli firmie forBET, mogę zająć się tym, co kocham, tym, co lubię robić w życiu, czyli po prostu bić te rekordy. Nie muszę chodzić na co dzień do pracy. Wstaję wtedy, kiedy moja córeczka, czyli koło 6 rano, mam wczesne pobudki. Jestem z nią aż do godziny 15, wtedy wraca moja Ola, moja narzeczona Ola wtedy wraca z wojska, bo ona jest żołnierzem. No i potem już się wymieniamy, ja idę na trening, przygotowuję się do swoich rekordów. Wieczorem się spotykamy razem, zasypiamy. Jest po prostu pięknie, bo mogę poświęcić dużo czasu mojej córce. Nie musi ona chodzić do żłobka. Tak sobie to właśnie wyobrażałem i moje marzenia się spełniły.
Mówi się, że zawodowy sportowiec to sportowiec taki, który nie musi chodzić do pracy, żeby móc spełniać się i realizować się właśnie w rywalizacji sportowej. Czy ty jesteś zawodowym sportowcem, czy ta twoja szeroka specyfika profesji, w których jesteś bardzo dobry, troszeczkę wyklucza to, że można nazwać zawodowcem kogoś, kto ma takie spektrum obszerne swoich zainteresowań, swoich upodobań i swoich mocnych stron.
Myślę, że można powiedzieć, że jestem pierwszym w Polsce zawodowym rekordzistą, czyli pierwszą osobą, która zawodowo pobija rekordy, ekstremalne rekordy Polski i Guinnessa, no bo z tego żyję. O to chodzi w zawodowstwie, że z tego się żyje, tak się zarabia pieniądze i ja tak właśnie zarabiam te pieniądze, czyli jestem zawodowcem.
Widziałem na Onecie wywiad z tobą, obszerny wywiad. Też przygotowując się do naszej rozmowy, przejrzałem wiele stron, w których gdzieś tam się wypowiadałeś. To były strony biegowe, czy to były strony branżowe, czy to były fora dyskusyjne na Facebooku. I tych rekordów jest bardzo dużo. Ty jeszcze to kolekcjonujesz, czy każdy kolejny rekord to jest, tak jak, nie wiem, przebiegnięty kilometr w lesie podczas treningu? Na tobie to nie robi wrażenia, czy cały czas cieszy, że jest jeden więcej? Bo widzimy tutaj jest dużo medali, dużo pucharów. Czy ty to jeszcze kolekcjonujesz, czy to już takiego wrażenia nie robi?
Nie no, pewnie kolekcjonuję. Tak jakby za nami są wszystkie tabliczki z certyfikatami, ponieważ każdy ten rekord jest oficjalnie zatwierdzony przez Biuro Rekordów.
No i oczywiście sprawia mi to dużą przyjemność pobijanie kolejnych tych rekordów. Tak jakby nie zapisuję sobie, ile ich mam, chociaż można by policzyć, ale nie, bardziej skupiam się po prostu na celu, osiągam go i idę po następny.
Jest tutaj za naszą kamerą plecak, kłoda, który waży bardzo dużo kilometrów. Co ty z tym robiłeś? Bo może nie wszystkie osoby, które będą oglądały naszą rozmowę, wiedzą, o jakich absurdalnych i wyjątkowych dokonaniach mówimy.
Ten plecak posłużył mi do pobicia ostatniego rekordu. Chodziło o to, że jako pierwszy na świecie chciałem pokonać pełen dystans Ironmana z kłodą ważącą 50 kg, która była właśnie umiejscowiona w tym plecaku. Na początku musiałem przepłynąć 4 km, wtedy ta kłoda była na sznurku, ciągnąłem ją za sobą, to był najłatwiejszy etap. Potem miałem 180 km do przejechania na rowerze i to było cholernie trudne, bo mając na sobie takie duże obciążenie, nacisk na tyłek jest potworny. To kto tego nie spróbuje, nie zdaje sobie z tego sprawy, jak bardzo boli tyłek. I na końcu musiałem przebiec 42 km, czyli jeszcze maraton, też z tą kłodą na plecach.
Powiedz mi, czy... Bo ostatnio bardzo głośno było za sprawą Roberta Karasia, zawodnika, który chciał pokonać dziesięciokrotnego Ironmana i na Twitterze głównie były takie dyskusje, co można zrobić więcej. Przecież zamiast dziesięciokrotnego można zrobić dwudziestokrotnego, zamiast dwudziestokrotnego można zrobić pięćdziesięciokrotnego. Ta kłoda mogłaby ważyć 60 kg, mogłaby ważyć 70 kg i tak dalej, i tak dalej. Gdzie jest granica wyznaczana przez ciebie, przez organizm, przez wyobraźnię? Co w ogóle ogranicza ewentualnie pójście krok dalej?
No akurat w tym przypadku to moje możliwości, myślę, że więcej raczej nie dałbym rady. Po prostu moje ciało by tego nie wytrzymało. To już było dla mnie bardzo trudne wyzwanie, szczególnie ten rower i bieg. Po prostu przy większym ciężarze raczej doznałbym kontuzji, albo ten czas był tak długi, robiłem tak długie przerwy, że to wyzwanie straciłoby sens, czyli to był mój maks.
Dobra. Który z rekordów, który pobiłeś, do którego się przymierzałeś, to jest rekord, który na tobie zrobił największe wrażenie? To jest właśnie ten Ironman, czy coś było jeszcze bardziej trudnego, coś takiego, co było wyzwaniem nie lada, do którego się musiałeś przygotować najdłużej, napociłeś się najbardziej, żeby to osiągnąć?
Na pewno najdłużej przygotowywałem się do rekordu, który pobiłem w lutym w tym roku. Chodziło o to, że na kole podbiegunowym, na bosaka, na śniegu muszę przebiec dystans półmaratonu i ten rekord należy do Wima Hofa, więc to był taki bardzo głośny rekord, bo jest to znana postać w świecie wszystkich morsów. No i to takie dodatkowe utrudnienie było takie, że mogłem być tylko w krótkich spodenkach i czapce, czyli naprawdę było mi zimno. Pojechałem na Islandię, poleciałem na Islandię w połowie lutego, temperatura tam wynosiła w najcieplejszy dzień minus 7 stopni i wiał mocny wiatr, więc taka odczuwalna była na pewno trochę wyższa.
I pamiętam, że rekord Wima Hofa wynosił około 2 godzin 20 minut i to była taka wielka niewiadoma, jak moje ciało zareaguje na tak długie przebywanie na zimnie, jak moje stopy zniosą ten prawie dwugodzinny kontakt ze śniegiem. No bo tak naprawdę na treningu najdłużej doszedłem do 30 minut, nawet chyba niecałych, 20 parę minut już było mi bardzo zimno w te stopy. A co tutaj dopiero te 2 godziny, ale tak zawsze taką mam zasadę przed rekordami, że jak mam się uszkodzić, to już to robię na rekordzie. Czyli nigdy nie próbuję odwzorować rekordu na treningach, tylko robię takie sobie minimalne imitacje, małe próby, ale nigdy nie robię całego rekordu. Dlatego też na treningach zbliżyłem się tylko do 20-30 minut. No i co? Finalnie udało mi się to zrobić w godzinę 39, czyli o pół godziny ponad pobiłem Wima Hofa. I myślę, że to był taki na pewno najgłośniejszy mój rekord, bo pisały o tym wszystkie media w kraju. No i tak, to mi sprawiło bardzo dużo satysfakcji.
Powiedz w ogóle, jak się trenuje do tego wszystkiego? No bo jeżeli biegasz Ironmana, no to wiadomo, że można powtarzać jakieś sekwencje, czy pływanie, czy jeżdżenie na rowerze, czy bieganie. Jeżeli chcesz przebiec w takiej temperaturze taki dystans, to pewnie jakoś się do tego trzeba przyzwyczajać. Czy to jest po prostu wchodzimy na głęboką wodę i szokujemy organizm tym, co nas tu spotkało?
Akurat do tego rekordu na kole podbiegunowym szykowałem się w ten sposób, że trenowałem w chłodni, bo to była jakaś u nas taka ciepła zima i musiałem od mojego takiego znajomego z firmy Goodspeed pożyczyć samochód chłodnię. Tam wstawiałem bieżnię i biegałem w tej chłodni, albo po prostu przebywałem w tej chłodni przez dłuższy czas. Na przykład robiłem wybieganie 10 km po lesie na bosaka, wskakiwałem jeszcze na 20 minut na taką dobitkę do samochodu chłodni. Więc to było takie niekonwencjonalne, no ale sprawdziło się.
Czemu nie piłka nożna? Bo tendencje i talent do grania w piłkę był. W pewnym momencie powiedziałeś sobie, że nie. Czy odbiłeś się od poziomu profesjonalnego? Jak to wyglądało?
Z jednej strony chyba mi się po prostu znudziło, no bo to w tą piłkę grałem zawsze od małego, bardzo często, codziennie, no i doszedłem do takiego po prostu momentu, że już mi się to znudziło. Z drugiej strony myślę, że no też nie byłem na tyle dobry po prostu, żeby pójść dalej w tą piłkę, poświęcić temu na 100%. A zawsze, zawsze co robię, w każdej dziedzinie chcę być najlepszy, więc jak widziałem, że tam najlepszy nie będę, to poszedłem szukać czegoś innego dla siebie.
To prawda, że grałeś kiedyś przeciwko Wojtkowi Szczęsnemu w piłce?
Tak, grałem, to było jak miałem około 12 lat, czyli 20 lat temu, w meczu Dolcan Ząbki kontra Agrykola, wtedy zremisowaliśmy 1-1 i nawet muszę się pochwalić, że strzeliłem mu gola. Pamiętam, że jego tata Maciej Szczęsny stał przy boisku, darł się cały czas, tak go zapamiętałem. No i tak, mogę się tym chwalić, a teraz widać, jak skończyłem ja, a jak Wojtek Szczęsny. <laughs>
Ty bierz rekordy świata, on jest jednym z wielu. <laughs> Jest zawodnikiem czwartej drużyny włoskiej Serie A, jeżeli chodzi o...
No trochę w drugą stronę, trochę w drugą stronę.
Ja oczywiście troszeczkę żartuję. Ile było pojedynków bokserskich, amatorskich? To było 100, to było mniej czy więcej? Bo czasami pięściarze zawodowi nie pamiętają, jaki jest dorobek ich w tym boksie olimpijskim. Zawodnicy zagranicy, jak nie wiem, Gennady Gołowkin, tych pojedynków mają ponad 300, Wasyl Łomaczenko podobnie. Jak to u ciebie wyglądało i czy były jakieś sukcesy? Czy wtedy ktoś mówił, ten chłopak ma talent, czy po prostu chodziłeś, walczyłeś, bo ci sprawiało to radość?
Na ringu amatorskim stoczyłem 100 walk, wygrałem ponad 80 z nich. Z takich największych sukcesów to miałem złoty medal Pucharu Polski, a także wygrałem na przykład z wtedy aktualnym mistrzem Polski, a potem wicemistrzem Europy Igorem Jakubowskim. Wygrałem taką walkę przed czasem. No a co do tego mojego talentu, to muszę się przyznać, że każdy trener, u którego trenowałem, powiedział, że to jest materiał na mistrza świata. Tak jakby szybko łapałem ten boks, czułem się dobry w walce, więc tak, no tam byłem dobry w tym boksie.
No, widziałem takie jedno ze zdjęć w mediach społecznościowych, na którym były trzy osoby na podium. To był Gromadzki, to był Czyżyk i to byłeś ty. Co ciekawe, ty byłeś najwyżej na tym podium, a ostatnio 17 dnia września właśnie Gromadzki walczył w walce wieczoru w telewizji polskiej. Mogło się to potoczyć troszeczkę inaczej, bo ci chłopacy są dobrzy, są rozpoznawalni, mają jakieś sukcesy, no ale eksperci mówią, że oni nie mają takiej smykałki do boksu, takiego talentu, czystego talentu do tego, żeby odnosić wielkie sukcesy.
Tak, no pamiętam te walki i z Tomkiem Gromadzkim, z którym walczyłem dwa razy, dwa razy udało mi się wygrać, i z Pawłem Czyżykiem, który też teraz jest zawodowym bokserem. Ma fajny bilans, chyba 8 wygranych, jedna przegrana, trzymam za niego kciuki. W ogóle to są super chłopaki, trzeba wspomnieć, że Tomek Gromadzki został mistrzem walk na gołe pięści, wygrał turniej Gromda. To jest niesamowite, że chłopak, który ma około 1,70 m paru wzrostu, wygrywał z chłopami dwumetrowymi, więc szacun dla ciebie, Tomek, mega, mega to zrobiłeś. No i tak, rzeczywiście wygrałem z nimi, bo ja, tak jak mówię, byłem dobry w tym boksie, ale według mnie, żeby pójść na całość w tym boksie, trzeba być najlepszym, bo na przykład z Kamilem Szeremetą przegrałem. Kamil Szeremeta teraz walczył o Mistrzostwo Świata i on rzeczywiście zarobił za to takie pieniądze, że ta utrata zdrowia, no bo trzeba przyznać, że każdy cios to jest jakaś tam zmiana w mózgu, to mu się zwróciło. Ja byłem dobry, ale nie byłem aż tak dobry, żeby w to pójść na całość.
Znaczy, wiadomo, że nie każdy pięściarz, który na jakimś etapie kariery jest lepszy od danego pięściarza, będzie od niego po prostu za 10 lat lepszy, no bo kiedyś Krzysiek Zimnoch wygrał z Deontayem Wilderem na amatorskich ringach, więc no to jest w ogóle historia, którą wszyscy kibice znają. Ciebie troszeczkę nie ciągnęło, bo pewnie ten sport to jest troszeczkę ta adrenalina, to zmuszenie się i przyzwyczajenie się do takiego wysiłku, do takiej fajnej, pozytywnej energii, która jest po treningu, do tych endorfin. Nie ciągnęło cię troszeczkę później do tego, żeby próbować walk, próbować boksu, żeby bić się w galach, nie wiem, białych kołnierzyków, cokolwiek, żeby mieć tą rywalizację, czy to, co robisz na co dzień, Daje ci to wszystko, czego w boksie mógłbyś doświadczyć?
No właśnie ciągnęło mnie, bo jednak walka bokserska to jest coś takiego, czego żaden inny sport nie daje. Po prostu wychodzisz do ringu, stajesz naprzeciwko kogoś i się bijesz. Chcesz go skrzywdzić, on chce skrzywdzić ciebie, to jest po prostu walka. Walczysz tam, można powiedzieć, że o życie walczysz. Jesteś jedyną gwiazdą, stoisz w centrum uwagi wszystkich kibiców. Więc to jest coś pięknego. No i rzeczywiście, potem wielokrotnie myślałem o tym, żeby jeszcze poboksować, ale też nie chcę robić czegoś na pół gwizdka. Jak już się zaangażowałem w inne rzeczy, gdzie też mi bardzo dobrze szło, to stwierdziłem, że nie ma co wracać do tego, co było. Poszedłem po prostu dalej przed siebie, ale czasami z braćmi tutaj na strychu bierzemy rękawice, które są tam za nami i się bawimy, wyjaśniamy sobie tutaj nasze konflikty.
Wióry lecą na strychu. Joy Joyce, pięściarz kategorii ciężkiej, który ostatnio wygrał fajną walkę w weekend. To jest zawodnik, który na zawodowstwo przeszedł, a w zasadzie poważnie zaczął boks traktować bardzo późno, przed 30, 26, 7 rok życia, jakoś tak. Tu jest troszeczkę za późno już, szukając tej analogii. Rozumiem, że sporty walki odstawiamy kompletnie. Czy coś gdzieś tam będzie kiedyś, bo moda na to, żeby bić się niekoniecznie poważnie w Polsce jest jak nigdzie indziej na świecie bardzo, bardzo powszechna. Pytanie, jak ty na to się zapatrujesz?
No pewnie chodzi ci o te wszystkie gale takie freakowe, tak? To miałem już jedną ofertę z Fame MMA, ona była w 2020 roku, 2 lata temu i chodziło o to, żebym najpierw stoczył dwie walki, zdobył popularność i w trzeciej walce zrewanżował się Don Kasjo, bo tutaj trzeba jeszcze wspomnieć, że chyba w 2011 roku właśnie na Pucharze Polski w Gliwicach walczyłem z Kasjuszem Życińskim, teraz znanym jako Don Kasjo. Udało mi się tą walkę wygrać. Trzeba też zaznaczyć, że wtedy ja już miałem sporo walk na koncie, a Kasjusz dopiero zaczynał. To była chyba jego piąta walka, także różnica doświadczenia była bardzo duża. Wtedy wygrałem na punkty i 2 lata temu Kasjusz wtedy był jeszcze niepokonany, bo nie walczył z Parkę, który go pokonał, więc był taki plan, że kurczę, to może być fajna walka, no bo jest Kasjusz niepokonany kontra Wojtek, który go kiedyś pokonał i możemy to zrobić. Ale finalnie odmówiłem, parę rzeczy mi nie pasowało, ale nie mówię nie, może mnie jeszcze w takiej walce freakowej w MMA zobaczycie.
No to ciekawe, bo ludzie ze świata sportu, z innych dziedzin bardzo często idą właśnie do wszechstylowej walki wręcz, żeby się mierzyć. Powiedz proszę, bo lubisz bić rekordy, intensywność tych startów u ciebie jest duża, to są różne miejsca na świecie. Czy ty masz kalendarz zabukowany na końcówkę roku, na początek przyszłego roku, czy to jest uzależnione od tego, jak tobie się chce, jak to wygląda?
Nie, nie, zawsze mam plan ustalony z góry na cały rok, żebym wiedział, jak sobie to wszystko rozplanować, jak przygotować treningi, jak zorganizować swoje wszystkie wyjazdy, rekordy, więc mam plan na cały rok i nawet już mam plan na przyszły rok. Więc to jest wszystko dobrze przemyślane.
No bo to się po prostu musi udać. To się musi udać. Aktualnie w tym roku jest cztery rekordy za mną, 4 pobite, więc ja to muszę wszystko sobie fajnie przemyśleć, tak żeby się to złożyło w całość.
Powiedz mi proszę, czy sukcesy takich osób, powiedziałem o Robercie Karasiu, takie popularne sporty, które są troszeczkę niestandardowe, to są dla kibiców rdzennych, nie wiem, boksu, piłki nożnej, skoków narciarskich, siatkówki, to co wy robicie, to jest troszeczkę zajawka, troszeczkę coś ciekawego. Czy sukcesy i popularność ludzi, którzy robią rzeczy niestandardowe, to jest też szansa dla ciebie, żeby zaraz wypłynąć do mainstreamu, żeby ludzie wszyscy wiedzieli, kim ty jesteś, czy ty tak na to nie patrzysz?
Tak jakby nie zacząłem tego robić dlatego, żeby stać się sławnym, bardziej dlatego, że już to kiedyś robiłem, lubiłem to i potem po prostu samo z siebie to wyszło, że ludzie zaczęli to oglądać, że każdy rekord jest pokazywany w telewizji, to nie jednej, tylko kilku, więc to nie był mój cel, ale stało się to z czasem moim sposobem na życie i rzeczywiście idzie to w taką stronę, że może kiedyś będę taki jak Karaś. Jeszcze długa droga do tego, ale może kiedyś się uda. No i co jest w tym fajne, to to, że za tą oglądalnością, za tymi wszystkimi słupkami idą sponsorzy. Czyli im więcej osób cię ogląda, tym wiadomo, że lepszą kasę można od sponsorów wyrwać i to jest fajna rzecz.
Zawsze mówisz o tym, co tuż przed tobą, więc jaki rekord jest tuż przed tobą, bo skoro 4 rekordy za tobą, a mam został jeszcze kwartał do końca 2020 roku, więc pewnie coś w planach jest.
15 października będę bił rekord w biegu na boso dobowym, czyli przez 24 godziny muszę przebiec co najmniej 122 km, bo taki jest poprzedni rekord, niecałe 122. 15 października koło Łodzi odbywa się ultramaraton Leśna Doba i tam będę próbował ten rekord pobić.
No dobra, czyli co, 24 godziny, czy to robimy szybciej, bo nie wiem, jakie są tutaj na boso, w lesie, w przełaju, w październiku, kiedy może być i ciepło, i zimno, a w nocy pewnie już nawet poniżej zera. Jakie tam są w ogóle realia, jakie są oczekiwania, jakie są plany?
Ciężko mi tak naprawdę powiedzieć, bo nigdy tego nie robiłem, tak jak każdego swojego rekordu. Podchodzę do tego raczej z marszu, ale trzeba podkreślić tą różnicę, że dystans pokonany na boso, a w butach to są dwie inne rzeczy. Jednak na boso noga nie ma żadnej amortyzacji, poza tym te uszkodzenia skóry są bardzo duże. Także 120 km w ciągu doby dla takiego biegacza w butach to nie jest wyczyn. No ale na boso, jak widzicie, to jest rekord, którego jeszcze nikt nie pobił, więc zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Myślę, że będę poruszał się bez przerwy, jeśli nie bieg, to będę szedł. No i tutaj też problem będzie trasa, bo jedno kółko ma aż 12 km, więc tylko co mniej więcej 2 godziny będę miał kontakt z moją ekipą wsparcia, tylko wtedy będę mógł wziąć picie, jedzenie, a resztę będę musiał nosić ze sobą, więc to jest takie dodatkowe utrudnienie.
No i sama trasa, która prowadzi przez las. Tam jest chyba 11 km po lesie i niecały kilometr po ścieżce asfaltowej, także zobaczymy, co w tym lesie będzie, bo jeśli to jest fajny taki dukt leśny wydeptany, no to potem biega się elegancko, ale jeśli to jest poprowadzone na przełaj i będę musiał biec po patykach, po szyszkach, po korzeniach, mam jakieś butelki rozbite, to to się może skończyć taką ciężką, bolesną walką. Zobaczymy, jak to będzie.
Powiedziałeś ciekawą rzecz, że przebiegnięcie 120 km w butach to nie jest wyczyn, to ja wtedy te moje 10, 12, 14 km muszę schować gdzieś tam głęboko do kieszeni, skoro na tobie to nie robi wrażenia. Naprawdę ludzie, którzy uprawiają sport rekreacyjnie, amatorsko, robią to z pasją, ale biegają po 10-15 km, tobie to potrafi zaimponować, czy absolutnie nie?
Tak jakby imponuje mi to, że ktoś coś ze sobą robi, że próbuje zmienić swoje życie, to mi imponuje. No ale tak jakby ja mówię jako wyczynowy sportowiec, że wiem, że te 120 km w butach to nie jest nic trudnego na pewno.
Ja ci mogę tylko obiecać, Wojtek, że my tutaj przyjdziemy na strych za 2 lata, wspomnimy o tych rekordach i pewnie będziemy się śmiali z tego, że jakieś nam imponowało 120 km bez butów, będziemy mówić pewnie o jakichś innych wyczynach.
No tak, te rekordy się szybko zmieniają i to mnie też w tym jara, że każdy jest inny, bo ja nie lubię monotonii, nie lubię robić długo jednej rzeczy, a tutaj co miesiąc, co 2 miesiące zmienia mi się zupełnie cel. Raz biegnę na boso, innym razem płynę kajakiem, potem mam triatlon, więc te treningi się zmieniają i to mnie w tym najbardziej jara.
Trzymam kciuki za zdrowie, za to, żeby te stopy nie piekły, żeby te mięśnie nie paliły, bo to chyba jest największy problem. No i co? No i życzę powodzenia, żeby to wszystko się udało, żeby tej wytrwałości nie zabrakło, żeby psychika zawsze była twoją mocną stroną, bo podejrzewam, że tutaj psychika też gra ważną rolę.
Myślę tak, myślę, że psychiką wygrywam te rekordy, bo tutaj jednak, tak jak wspominaliśmy na początku, ból jest nieodłącznym elementem moich rekordów, każdy jest długotrwały, monotonny, bolesny. Jak się umie z tym bólem wygrać, to rekord jest w kieszeni.
Bardzo dziękuję.
Dzięki, pozdrawiam, tylko zwycięstwo.